Yeah. Jesteśmy w naszej piękności. Mmm, jaki zapaszek. Aż miło wsiadać. Okej, no to jedziemy. No proszę, samochodzik. Samochodzik uprany, wypachniony. Aha, serwis. No dobra, wyłączamy to jeszcze. Moment, moment. No i ta cisza, i ta cisza. I ta cisza. Przy zimnym silniku. Zobaczmy. dziewięć dwa średnie spalanie. Dobra, tu mamy. Resetujemy. trzy kilometry. Dobra, resetujemy to. czterdzieści siedem, czterdzieści siedem minut u nich stał na, na stanowisku z włączonym silnikiem. Masakra. Masakra. Wszystko mam tu tak na dłoni wypisane. Nic się nie ukryje.
Proszę czekać.
Wow. Przesadziliśmy. Tryb komfort, benzynka. Zamykamy szybę. No nie, no to jest inny świat, słuchajcie. To jest inny świat. Oj, diesla bym nie chciał. Oj, diesla bym nie chciał. Jak, jak Melex. Pięknie to jedzie, pięknie to jedzie. No, ruch potężny, potężny.
No nie no, słuchajcie, to jest... To jest przepaść. To jest przepaść. Nie wiem, co się... Nie wiem, co... Coś jest innego w, w C dwieście, coś jest innego w tym silniku benzynowym, co powoduje, że jazda... No teraz zobaczcie, no nawet jakby kabina jest cichsza. Jesteśmy w przeruchliwej arterii, no olbrzymia ilość samochodów. Jest naprawdę w środeczku bardzo cicho. Ten, ten diesel powodował jakiś taki no, stan nerwowy, nie wiem, taki... Jakby to określić. No cały czas było jakoś tak niespokojnie, no niespokojnie pod nogą, niespokojnie na fotelu, na kierownicy, te wibracje wszędzie. Muszę tutaj się pojawić za dwa dni o siódmej czterdzieści pięć rano jestem umówiony z powodu y, akcji serwisowej, wymiany jakiegoś simmeringu. Pompa paliwa, simmering, sprawa w, wymaga sprawdzenia wymiany tej uszczelki. Jeszcze jakaś tam jest z układem napędowym jakiś raport o jakimś błędzie, oni to też sprawdzą. Także dzisiaj był tylko przegląd i mycie technologiczne, jak oni to nazywają, z wnętrza i, i z zewnętrza. No zdecydowanie bardziej wolę nawet w takim trybie komfort. Już rozpędziliśmy się do prędkości, do której wam się nie będę przyznawał, ale, ale zdecydowanie bardziej wolę taką charakterystykę pracy. Zdecydowanie. Wow, to były groźne rzeczy na drodze. Ominęliśmy je elegancko. Jakieś kawałki brzydkie. Co ci ludzie wyrabiają tutaj?
Manual. Nagle mi w trybie komfort przestawiła się skrzynia w tryb manualny, w ogóle nie wiadomo dlaczego. Jakieś szaleństwo. Eco Drive, Comfort. Powinno wrócić do trybu Drive po użyciu manetek. No więc reasumując, diesel czy benzyna? No dla mnie odpowiedź jest jedna. Tylko i wyłącznie benzyna. Oczywiście zużycie paliwa będzie większe, nie ma siły. Mam tego pełną świadomość, że zużycie paliwa będzie większe. Natomiast czy te półtora litra, nawet dwa litry na sto kilometrów, nawet w skrajnym przypadku, mówię o średnim zużyciu paliwa, to będzie bardziej półtora, nawet może litr, jeżeli się jedzie normalnie. Czy to jest, czy to jest w ogóle warte tego, żeby uprzykrzać sobie życie? Przede wszystkim cena, akcyza, to wszystko to już jest masakra. Natomiast czy, czy ta, czy to jest w ogóle warte tego, żeby uprzykrzać życie hałasem diesla? No nie wiem. Nie wydaje mi się. Płyniemy sobie benzynką.
Choinka zapachowa. Choinka to to nie jest. Ale zapaszek bardzo przyjemny. No dobra. To by było na tyle z ciekawostek. A to moje zużycie paliwa. Tam było siedem i pół przy prędkości, już nie pamiętam jakiej, natomiast na pewno sporo wyższej niż tu, chyba około trzydziestu na godzinę. Mówię o tym przebiegu właśnie z tego zakresu. No u mnie jest dziewięć dwa, tam było siedem pięć. U mnie jest dwadzieścia jeden na godzinę, więc o wiele niższa prędkość. No i teraz po odpaleniu silnika, który już zdążył ostygnąć, dziewięć siedem po trzech kilometrach i dwadzieścia na godzinę. Tak więc odbyłem jazdę testową dieslem, żeby samemu sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy warto brać diesla, nowoczesnego diesla mercedesowskiego w tym samochodzie w życiu. Na pewno nie. No dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Strasznie dużo wyszło materiału, no ale cóż, czasem tak musi być. To tyle. Teraz widzę, że dostałem upgrade ramki pod tablicę z jakimś filcem. Tu upychałem sobie sam jakieś takie amortyzatory do samoróbki, żeby nie było uderzenia brzydkiego. I teraz zamyka się elegancko. Poza tym ładniej wygląda. Ups. No, tak więc taki mały upgrade. Ciekawe, czy z przodu wymienili na taką tablicę. To będzie ciekawostka. Ha. Ha. E, też dali. No, nowe ramki. No dobra. Takie pierdoły, ale przyjemnie. Nie ma co ukrywać. Własny samochodzik to własny samochodzik. I bardzo przyjemnie się zamyka teraz.